dwunastego lutego. Zadbaj o spokój umysłu. Stale czuwaj nad swoimi wyobrażeniami, ponieważ chronisz w ten sposób niebłahą rzecz, ale szacunek, wiarygodność, równowagę, spokój ducha, wyzwolenie od bólu i lęku, jednym słowem własną wolność. Za co byłbyś gotów to sprzedać? Epiktet, diatryby. Niezdrowa praca, która cię stresuje. Pełen kłótni związek, życie w świetle reflektorów. Stoicyzm ułatwia radzenie sobie z tego rodzaju sytuacjami, ponieważ pomaga okiełznać emocjonalne relacje, reakcje i uruchomi, i uruchomić myślenie. Pomaga złagodzić tak często wyzwalane bodźce i oprzeć się im. I oprzeć się im. Pojawia się jednak pytanie, dlaczego narażasz się na takie sytuacje? Czy na pewno pasuje Ci środowisko, w którym funkcjonujesz? Chcesz rzeczywiście być prowokowany nieuprzejmymi e-mailami i niekończącą się serią problemów w pracy? Nasze nadnercza potrafią znieść tylko określone obciążenie, po czym się wyczerpują. Czy nie lepiej zachować ich możliwości na sytuację zagrożenia życia? Tak. Warto korzystać ze stoicyzmu dla radzenia sobie z opisanymi trudnościami. Nie zapominaj jednak zadać sobie pytania. Czy na pewno takiego życia pragnę? Za każdym razem, gdy, gdy się zdenerwujesz, z ciała uchodzi część życia. Czy naprawdę chcesz marnować ten bezcenny sposób, ten bezcenny zasób na sprawy, które cię obecnie stresują? Nie bój się wprowadzać zmian. Nawet tych poważnych. On Next Day.